Cześć, witam serdecznie, z tej strony Kamstar, dzisiaj omówimy sobie kolejne zadanie. Dzisiaj będziemy omawiać zadanie, że musimy po prostu odwiedzić tutaj właśnie lokację. W jednym meczu odwiedzić różne znane lokacje, pięć lokacji. Pokażę wam, jak zrobić to zadanie w prosty sposób, żebyście nie mieli tak, że was ktoś zabija, żeby po prostu się przejmować tym, że nie możecie zrobić zadania. Z tym odcinkiem po prostu na chillku zrobicie mega szybko zadanko i powiem wam wszystko co i jak. Ja sobie lecę na Starka i teraz będę wszystko tłumaczył, a wy pamiętajcie o subiku, łapeczce w górze, bo kanał cały czas się rozwija. A dodatkowo, jeśli wam jakoś pomagam moimi filmami, to zachęciłbym również do użycia kodu SayKamstar w sklepie Fortnite. Jest to oczywiście mój kodzik, który możecie wpisać do sklepu, jak coś kupujecie i wtedy z każdym zakupem wspieracie mój kanał w rozwoju. Dzięki. A teraz do rzeczy, jak robić to zadanie najłatwiej? Można robić to zadanie w różne sposoby, czyli po prostu latać helikopterem, na przykład jeździć samochodem, czy po prostu na zwykłej grze to e, robić. Ja czegoś takiego nie polecam, po prostu idźcie sobie na naparzance, na naparzankę tak jak ja i lecicie na jakąś lokację. Ja sobie poleciałem taką na Starka i teraz po prostu jeśli jesteście na tym Starku, no, no na przykład budujecie właśnie rampę i sobie lecicie gdzieś tam na, załóżmy, kurzące kominy, dlatego że na naparzance macie coś takiego, że możecie rozłożyć lotnię jak lecicie i to jest mega przydatne, ponieważ jak widzicie mamy tutaj na start właśnie całkiem dużo materiałów i możemy sobie właśnie zrotować na kolejną lokację. I to jest mega przydatne. I właśnie będziemy to wykorzystywać. Dodatkowo na naparzance jest coś takiego, że jeśli dedniecie, czyli właśnie umrzecie, to po prostu wy się odrodzicie i to jest mega przydatne, dlatego że zobaczcie, jeśli ja teraz poleciałem na Starka, to mam pierwszą lokację. Teraz lecę na kurzące kominy i tutaj będę miał drugą lokację i wybijam się kominem i lecę sobie na kolejną lokację. Potem na przykład mogę zginąć i jak zginę, zrespi mnie tutaj i odwiedzam po prostu kolejne dwie lokacje i mam wtedy to zadanie zrobione. Dlaczego nagrywam ten filmik? Dlatego, że jest dużo osób, które mogą po prostu o tym nie pomyśleć i po co na przykład niektórzy mają się męczyć. Na przykład wiem, że kiedyś właśnie ludzie mieli problem zrobić zadanie, bo ono było dawno, dawno temu już i na przykład właśnie ludzie po prostu ginęli na przykład przed już tam ostatnią lokacją meczu coś, po prostu się triggerowali, a tutaj w taki prosty sposób możecie to zrobić. Jak widzicie, ja mam dwie lokacje, tutaj wybijam się jeszcze kominem i po prostu lecę sobie tam na paskudną na przykład. E, oczywiście możecie skorzystać z innych lokacji, nikt wam nie mówi, że musicie akurat z tych co ja korzystać lokacji. Ja po prostu tutaj wybrałem sobie te, bo według mnie one są chyba najłatwiejsze, dlatego że po prostu dzięki tym kurzącym, którym można się wybić, dzięki tym tyrolkom, po prostu jesteście mega łatwo w stanie to zrobić. Można oczywiście korzystać jeszcze z helikopterów, samolotów, z tego wszystkiego też właśnie można korzystać, no ale tutaj jeśli mamy taki prosty sposób, no to na chillku to zrobimy. Ja oczywiście zrobię całe zadanie przy was, żeby po prostu było wszystko potwierdzone, że działa, żebyście się mu- nie musieli niczym przejmować. Dobra, ja sobie teraz skaczę z tej tyrolki, no i że jest naparzanka, to rozkładam lotnię i będę miał teraz trzeci etap. Proszę, mam trzeci etap. No i teraz jeśli mamy tam daleko strefę, no to ja po prostu tak jakby polecam zebrać sobie macy na szybko. E, zaraz się ewentualnie rzucić, bo nie być zabitym przez strefę i po prostu zrobić dwie ostatnie lokacje, także tak to wygląda, dlatego to jest akurat fajny questik. No i generalnie ten tydzień jest dosyć prosty, także ja sobie tutaj biorę te macy, proszę, wszystko zgarniamy.
I wystarczy, no tam jakieś sto do stu pięćdziesięciu maców sobie weźcie co najmniej, żeby mieć. No i tak jak macie taką sytuację jak ja, czyli że po prostu żyjecie cały czas, to budujecie sobie rampę i oczywiście sobie skaczecie z wysoka, no nie wiem, pięć takich wystarczy wam, wrzucaj się, tylko nie otwierać lotni oczywiście. No i w tym momencie, jak widzicie, mam dziesięć H P, także jakbym dał jeszcze jeden do góry, to już bym zadał, także poczekam te osiem sekund, zrespię się i polecę nową lokację. Pamiętajcie, że zawsze jak jest naparzanka, to respi was po prostu w obrębie tam, gdzie za strefę, więc jeśli da wam gdzieś tutaj strefę, na przykład tutaj, na przykład tutaj wam da, czy tutaj, to po prostu macie na plus, bo możecie zrobić to zadanie. Proszę, widzicie, mnie tutaj zrespiło. No i teraz lecę na siorbane, a następnie polecę sobie na przykład na puszczę, bądź po prostu mogę polecieć na gasnące, także jak widzicie, zadanie jest naprawdę mega przyjemne, jeśli tak robicie, no bo ten filmik trwa dopiero w sumie cztery minuty, a ja już mam praktycznie zadanie zrobione. O, proszę, wlatuję tutaj i powinno mi zaraz zaliczyć właśnie kolejny etap, także cyk. Mamy cztery na pięć, także jak widzicie wszystko działa, żeby nie było, że coś tam nie zadziała. No i teraz budujemy sobie rampę i lecimy sobie na piszczącą puszczę, no i będziemy mieli zadanie wykonane. Także widzicie, pięć minut wam wystarczy, żeby zrobić to zadanie na chillku, żeby się nie stresować, żeby po prostu szybko to wykonać. No bo tak jak mówię, jest to chyba najszybszy sposób, szybszego chyba nie znam. Jeszcze myślałem właśnie, że zrobić to zadanie samochodem, ale samochodem by się jechało parę minut, także jest dłużej. Proszę, no i w tym momencie mamy zrobione zadanie, mi właśnie ekspadało, zadanie jest, proszę, wykonane, pięć na pięć, wszystko działa. Czas wykonania niecałe pięć minut, tłumacząc po prostu wszystko. Szybkie, szybkie. Mam nadzieję, że wam się przydał, także dajcie e, w komentarzach właśnie informację, czy wam się przydał ten filmik, czy może wiedzieliście, jak to zrobić. Ja już nie będę przedłużał, bardzo dziękuję wam za uwagę, to było na tyle. Trzymajcie się następnego, siema!